Cześć, witajcie. To jest taki bardzo ciekawy film na moim kanale, ponieważ w ogóle takich nie nagrywałem nigdy, nie? Moje wszystkie filmy polegały na tym, że po prostu brałem sobie kamerę, wychodziłem gdzieś na dwór z moimi kolegami, braliśmy właśnie kamerę i nagrywaliśmy po prostu jakieś ciekawe sytuacje, typu na przykład, że broda coś tam dziwnego odwalił, nie? Coś właśnie w nocy, coś z duchami, ale też wiecie, możliwe, że wiele osób nie zna moich wszystkich jakby kanałów i filmów, ale ja nagrywam bardzo, bardzo długo. Tak naprawdę moje pierwsze filmy powstały już w roku 2008. Ale o co chodzi w tym filmie i dlaczego go właśnie teraz nagrywam? Moi drodzy, chciałbym dzisiaj, żebyście właśnie poznali mnie z tej strony bardziej spokojnej, żebym wam trochę tutaj opowiedział, kim ja właściwie jestem, co ja robię, dlaczego właśnie od bardzo długiego czasu nagrywam filmy. Tak więc rozsiądźcie się w waszym fotelu i zaczynamy. Ej, w ogóle powiem wam taką ciekawostkę. Dawno temu nie miałem takiej płynności w ogóle w opowiadaniu i w nagrywaniu. Teraz w ogóle ostatnio miałem dosyć długą przerwę od w ogóle rozmawiania, takiego wypowiadania się, prezentacji. Natomiast myślę, że ten film wyjdzie ciekawie z powodu mojego doświadczenia, którego troszeczkę zgromadziłem podczas mojej tutaj wielkiej podróży YouTube'owej, ale też tej poza kamerami, która się wydarzyła, które filmy mam nadzieję, że niedługo będę mógł wam w końcu opublikować i powiedzieć, uchylić rąbka tajemnicy co do moich wielkich planów, przyszłych produkcji oraz tego, co po prostu ciekawego robiłem w ostatnim czasie. A w tym filmie chciałbym wam trochę opowiedzieć o sobie, o tym, dlaczego w ogóle nagrywam na YouTube'a i jak wyglądała ta moja właśnie historia. Okej, zacznijmy właśnie od roku 2008, kiedy to dostałem moją pierwszą kamerę. Dokładnie tak. W ogóle jeszcze wcześniej też trochę nagrywałem takie w ogóle pierwsze vlogi, kiedy pierwszy raz w życiu miałem kamerę w ręce. Jednak wszystkie z tych vlogów zostały później usunięte niestety, ponieważ po prostu rodzinnie potrzebowaliśmy miejsca na dysku i <laughs> moje pierwsze w życiu twory zostały niestety usunięte. Ale nie martwimy się z powodu tego, proszę Państwa. O, szanowni Państwo, to jest taki zwrot, który ja lubię mówić na moich filmach. Myślę, że wy też go lubicie, ponieważ mi się naprawdę bardzo podoba. To jest super zwrot w ogóle. No, więc słuchajcie tego. W 2008 roku, po moim usunięciu moich pierwszych w życiu vlogów, dostałem moją pierwszą kamerę, na której nagrywałem bardzo szalone vlogi z życia codziennego. Nagrywałem po prostu wszystko. Jak chodzę po podwórku, jak karmię moje rybki, jak szukam mojego królika, to 2 lata później miałem królika, ale ogólnie nagrywałem wszystko przez kilka lat następnych. Po prostu przychodzili do mnie koledzy, nagrywaliśmy razem takie nasze twory typu jacyś walki kosmicznych rycerzy, coś takiego. Po prostu byli to koledzy, którzy mieszkają bardzo blisko mnie, na tej samej ulicy albo ulicę obok, więc po prostu wykorzystywałem, że mam takie znajomości i nagrywałem moje pierwsze takie bardziej ciekawsze produkcje, ponieważ też często miały one takie znamiona teleturnieju.
Coś mi się zdaje, Że chyba mnie zrobili na odwrót. Przecież to ja leżę na odwrót.
Mój pierwszy w życiu teleturniej, który prowadziłem, czyli pytanie lub w łeb. Polegał on na tym, że zadawałem pytanie, jak nie odpowiedziałeś, dostawałeś w łeb. <laughs> W czasach takich bardziej gimnazjum miałem już mojego pierwszego smartfona, który nie był taki jak obecne smartfony, miał po prostu dosyć słabej jakości kamerę i nie był aż taki po prostu dobry, jak dzisiaj są aparaty w telefonach. Natomiast wykorzystywałem ten fakt do tego, żeby nagrywać moje filmy w szkole. W czasie filmów w szkole graliśmy w różne gry, typu na przykład gra w butelkę, w której były tak zwane wyzwania. Wykonywaliśmy poszczególne wyzwania i świetnie się bawiliśmy, taka prawda. Jednakże później po konfrontacji z różnymi osobami z różnych części Polski, po prostu dowiedziałem się, że ludzie w moim wieku wtedy też grali we wyzwania, natomiast bardziej w takie, że na przykład z dziewczynami, że pocałuj ją, zrób to, zrób to. My bardziej graliśmy ogólnie w męskim gronie, bo jakby nie miałem w tym czasie za dużo koleżanek, dlatego właśnie głównie wyzwania polegały na tym, żeby na przykład zjeść jakiegoś robaka z chodnika, albo żeby się położyć na jezdni i samochody jeździły gdzieś, nie? <laughs> Albo na przykład, żeby wejść komuś do auta, nie? Takie wiecie, zadania z obrzydliwych, z niebezpiecznych i z jakichś takich szalonych, pokręconych społecznie, nie? Nagrywam ten film bez żadnego scenariusza, to jest totalna jakby improwizacja, natomiast myślę, że naprawdę wyjdzie dobrze i pokażę wam tutaj wszystkie kanały i produkcje, które właśnie nagrywałem na przestrzeni lat. Trzeba tutaj też wspomnieć o tym, że w czasie właśnie, kiedy byłem w gimnazjum, nagrałem film, na którym wystąpili nauczyciele, tylko gdzieś tam w tle, po prostu oni akurat szli, a pech czy tam właśnie szczęście, w zależności od tego, jak rozpatrywać moją historię. Pech lub szczęście chciało, żeby oni wystąpili gdzieś właśnie za moimi plecami. I ja wtedy w takiej właśnie sytuacji nie zwracałem na nich za bardzo uwagi, po prostu dalej nagrywałem swoje przygody z kolegami, jak robiliśmy jakieś zabawne rzeczy. To były naprawdę piękne czasy. Na przykład wkładanie Mentosa pod koreczek i zawiązywanie go nitką, żeby kolega jak odkręca, to Mentos mu wpada i BUM! Na twarz i na cały korytarz. <laughs> Nie no, wiecie, jestem trochę krejzolem, ale no cóż. No dobrze. Oprócz tego, wiecie, jakieś takie wnoszenie śniegu do szkoły, coś takiego, nie? Jednak wracając do tej sytuacji z nauczycielem, no to ogólnie była dosyć duża afera o to, że właśnie nagrałem nauczycieli, że właśnie jakiś uczeń nagrywa nauczycieli, wstawia do internetu. Trochę były to też inne czasy, ponieważ to było około 10 lat temu ogólnie. Dlatego jeszcze jakby wtedy wydaje mi się, że nauczyciele i ogólnie ludzie o wiele bardziej bali się internetu niż dzisiaj. I po prostu bardzo byli tym przerażeni, że ktoś tam nagrywa coś. Mimo tego, że nie wiem, że oni byli gdzieś tam bardzo daleko, oni byli jakby tłem, no ale też wiadomo, jakie są przepisy, w szkole się nie nagrywa i tak dalej, nie? Więc była trochę afera, filmy musiały później zniknąć. Było też coś takiego, że ludzie ustawili się na jakby auli i był specjalnie apel do nagrywających, że mają przestać. Możliwe, że też z mojego powodu zrobiono coś takiego jak zakaz używania telefonów, ale wiecie, nie tak, że przynoszenia albo że używania na lekcji, po prostu zakaz nawet na przerwach nie można było korzystać z telefonów, nawet pewnie go przynosić. Tak więc naprawdę u nas w szkole w W Odolanowie nauczyciele byli naprawdę cięci na telefony i na nagrywanie. Możliwe, że po tej mojej akcji, która właściwie nie była aż tak jakoś bardzo niebezpieczna czy szkodliwa, nie? Właśnie w latach 2014-15 na mój kanał Patryk Rasiak, który wtedy jeszcze się nazywał Koles 99, wchodziły po prostu jakieś losowe sytuacje typu jakieś zabawa z kotem, jakieś dzikie tańce, jakaś sklejka montażowa, coś takiego, nie? Dopiero kolejnym moim krokiem w kierunku właśnie filmowym było założenie w roku 2016 kanału Dos Patrikos, który założyłem już będąc na etapie liceum z moim kolegą Patrykiem Kałążnym, pseudonim Bambus, który nadali mu swoją drogą wizjonerzy. O wizjonerzach będzie później. Nagrywałem z niejakim właśnie tutaj Patkalem Bambusem bardzo dużo filmów. Nawiązywaliśmy do Breaking Bad, do Pulp Fiction, do Death Note'a, ale myślę, że takim najciekawszym filmem w naszej tutaj filmografii był film Uroki Odolanowa, Dres i historia z morałem, czyli nasz pierwszy film na kanale, który obejrzało ponad 5000 osób. Tak naprawdę w Odolanowie mieszka mniej niż 5000 osób, dlatego bardzo dużo mieszkańców Odolanowa obejrzało ten film na 100%. Ciekawa historia z tym filmem też jest taka, że właśnie co roku znajduję jakieś osoby dosyć młode, chodząc sobie po Odolanowie czy jeżdżąc na rowerze. Pytam się ich też często, czy właśnie mnie znają, czy mnie kojarzą. O dziwo, osoby, których totalnie nie wiem, które są młodsze ode mnie, mówią, że znają mnie. Ja nie wiem skąd, skoro ja ich na przykład nie znam, nie? I się później okazuje, że znają mnie z tego filmu Uroki Odolanowa. Podobno ten film był nawet puszczany w szkołach, na lekcjach wychowawczych, a już na pewno bardzo często w mojej szkole w Odolanowie, bo dostałem po prostu dużo informacji, że osoby, które mnie znają, widziały mnie, bo ktoś puszczał właśnie mój film na lekcjach wychowawczych, bo po prostu to jest jedyny film o Odolanowie, że tyle się dzieje po prostu, nie? I moim zdaniem to ma znamiona czegoś w stylu miejskiej legendy, że kim jest ten człowiek i co to za film, nie? I dzięki temu właśnie... Dobra, musiałem przesunąć krzesło, bo mi uniemożliwiało moje ruchy. Tak więc film Uroki Odolanowa naprawdę stał się legendą i naprawdę chodząc po Odolanowie jestem rozpoznawalny dzięki temu. Ludzie chcą autografy, ludzie chcą zdjęcia. Czuję się jak celebryta, naprawdę, ale tylko na terenie Odolanowa. Niestety. Lub stety. No i ten kanał z Patrykiem Patkalem sobie tak rozwijaliśmy 2016, 2017, w 2018 już trochę mniej. Już w tym roku miałem taki pomysł, żeby trochę się od niego odłączać, trochę właśnie robić coś swojego. Nagrywałem z Meksykaninem Ricardo, nagrywałem z Brudką film pod tytułem Krzyk, więc też testowałem po prostu jakieś nowe formaty. Próbowałem być takim drugim Wardęgą, bo kupowałem właśnie stroje jakieś mroczne, za które się przebierałem. Natomiast później moje życie poszło ogólnie w kierunku filmowym. W momencie, kiedy poszedłem do szkoły filmowej, wtedy już wszystko wybuchło. Zacząłem chodzić na plany, występować w paradokumentach i polskich filmach i serialach. Występowałem w Dlaczego ja, w szkole, w trudnych sprawach, byłem właśnie aktorem.
Pracowałem jako asystent reżysera w polskich filmach. Po prostu wciskałem mój wścibski nos, gdzie się tylko da, jeśli chodzi o branżę filmową. Nagrywałem nawet film z youtuberem Dany Ferreri. Mnie możecie znaleźć na niektórych jego filmach na jego kanale. Był taki epizod, że nawet montowałem dla Blowka. No, więc po prostu próbowałem wejść do tej branży w każdym możliwym miejscu, gdzie się tylko dało. Jednakże później długo właśnie nie udawało się to. Ja ogólnie już zaczynałem kończyć mój pobyt w szkole filmowej. Bardzo dużo się tam nauczyłem i bardzo ciekawych ludzi poznałem, których do dzisiaj bardzo lubię i czasem nawet się spotykamy. Pozdrawiam was ogólnie, jeśli to oglądacie. Natomiast po zakończeniu szkoły filmowej postanowiłem, że ruszam z własnym kanałem. Mój kanał nosił nazwę Wizjonerzy i zamysłem było właśnie zrobić popularną w tamtym okresie kolejną ekipę, która będzie robić bardzo zwariowane rzeczy. Miałem pójść w klimatach takich miejskiej rozrywki nocnej, czyli że po prostu bierzemy grupę wizjonerów, idziemy gdzieś na miasto, poznajemy mnóstwo nowych osób i po prostu w jednym odcinku występuje 100 osób, które akurat są w danym miejscu i akurat chcą wystąpić na moim filmie, nie? To był po prostu zamysł każdego odcinka. W każdym odcinku miały się dziać jakieś zwariowane rzeczy, typu, nie wiem, mieliśmy podpalać rynek miasta czy coś, nie? Miało wybuchać coś i w ogóle, nie? Że miały być bardzo dynamiczne te filmy, jednak niestety trochę, powiem wam szczerze, moje plany na samym początku pokrzyżował COVID, ponieważ wtedy były restrykcje i zamknięto bardzo dużo obiektów, bardzo dużo miejsc publicznych miało też restrykcje i z tego też powodu skończyło się to tak, że dużo nagrywaliśmy po prostu z wizjonerami, ale bez innych ludzi. Nasze filmy w pewnym momencie weszły na bardzo takie jakby tory horrorowe. Zaczęliśmy w pewnym momencie po prostu nagrywać, jak chodzimy po jakichś opuszczonych miejscach w nocy, jak znajdujemy jakieś podejrzane, opętane lalki, czy tajemniczy obraz kota pośrodku niczego. Później ta lalka ożyła, jeśli ktoś oglądał moje filmy, to wie. Więc po prostu bardzo długa seria, która wynosiła wiele odcinków, które pewnie tutaj wam pokażę. Oprócz tego chciałem też, wiadomo, zwiększać cały czas osoby, które występują w naszej ekipie, żeby choć trochę pokrywało się to z moim oryginalnym zamysłem. Dołączyłem do naszej ekipy dziewczyny Asymptoty. Swoją drogą jedna z dziewczyn Asymptot, które jakby to był taki inny gang, który poznałem i przyłączyłem go do gangu wizjonerów. Po prostu powiedziałem im, że asymptoty to są dziewczyny, a wizjonerzy to są chłopacy i teraz macie się kolegować, nie? I co ciekawe, jak sami pewnie się spodziewacie, dziewczyna, chłopak, doszło do nawet jakichś parek w tej tutaj ekipie, którą sam stworzyłem. Jedna osoba z wizjonerów i jedna osoba z asymptot do dzisiaj są w związku. Ja trochę uznaję się za ojca tej relacji, proszę państwa. I tak sobie tworzyliśmy, mijały miesiące. 2020, 2021. Jednak w roku 2021 z miesiąca na miesiąc coraz mniej miałem pomysłów, wizjonerzy byli coraz trudniejsi we współpracy. Chciałem też poszukiwać czegoś znów nowego. W grudniu 2021 niestety nagraliśmy ostatni odcinek Vlogonaris, na którym wystąpił miotacz ognia.
<laughs> I był on naprawdę ciekawy, jednak faktycznie w zamyśle miał to być już ostatni odcinek tej serii z powodu takiego, że po prostu tak jak wszystko w życiu, trochę się zawsze przejada, trochę się wypala i stwierdziłem, że trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Również mój kolega wyjeżdżał wtedy, który był głównym bohaterem, co bez niego też byłoby prawie niemożliwe. W ekipie były zgrzyty i po prostu trzeba było zakończyć. Następnie w moim życiu był pewien intensywny okres, o którym za bardzo nie planowałem mówić w tym filmie, dlatego na razie o tym nie powiem, co się działo w roku 2022. Jednak jakoś właśnie pod koniec tego roku postanowiłem wrócić do Vlogonaris. Zaczęliśmy robić drugi sezon. W drugim sezonie już bardziej skupiałem się na oryginalnym zamyśle, czyli były bardzo, bardzo towarzyski. Naprawdę poznałem mnóstwo ludzi, którzy naprawdę robili genialne show. Ten sezon jest trochę krótszy, natomiast równie jest ciekawy. Projekty były o wiele grubsze, odcinki o wiele głośniejsze, bardziej dynamiczne i naprawdę to też jest coś, z czego jestem dumny. Na samym końcu drugiego sezonu postanowiłem, że chcę zrobić jakieś uwieńczenie obu tych dwóch sezonów i dlatego zrobiłem karty wizjonerów. Dokładnie tak. Powstały karty, które są jakby pomnikiem tych całych dwóch sezonów. Na każdej poszczególnej karcie jest jakiś wizerunek osoby, która dołożyła cegiełkę do powstania obu sezonów wizjonerów. Naprawdę jestem po prostu dumny z tych kart i naprawdę spędziłem dosłownie całe lato grając z różnymi osobami. Mam taką notatkę w notatniku, gdzie jest napisane, że ponad 10 osób ze mną zagrało różnych te karty wizjonerów, tak więc też na pewno dużo rozrywki one przyniosły. Zasady do tych kart opracował Patryk Bambus Patkal Kałążny, za co ci oficjalnie dziękuję. A doszło do tego pomysłu tak, że po prostu jedliśmy sobie sushi jak gangsterzy i ja mu po prostu położyłem 2 stówy na stół i powiedziałem: twoje zasady będą moimi kartami. I tak właśnie zaczęła się historia kart wizjonerów. Kiedy już również sezon drugi wizjonerów zaczął mnie męczyć, zacząłem kręcić chyba najpotężniejsze vlogi w moim życiu. To był naprawdę bardzo mocny czas. Byłem na Islandii, przefarbowałem moje włosy, nagrałem teledysk Kena, w którym występuję w kilku różnych krajach tak naprawdę i śpiewam. Nagrałem filmik, na którym obrzucam się pieniędzmi w luksusowym apartamencie i wiele innych takich naprawdę trochę dziwnych tworów, bym powiedział, które już jakby miały za zadanie, żebym też spróbował trochę bardziej się wykazać. I tak dochodzimy do maja 2022, kiedy stwierdziłem, że chciałbym teraz pierwszy raz w historii pokazać się trochę tak, że tak powiem, jak na dłoni. Zacząłem nagrywać takie, można powiedzieć, weekly vlogi, gdzie co tydzień po prostu wstawiałem jakąś przygodę, którą przeżywałem. Raz byłem właśnie na ekstremalnym spływie kajakowym, raz miałem ptasznika na ręce, po prostu naprawdę to też było ciekawe. Było to w takim bardzo jakby kameralnym stylu, czyli po prostu usunąłem wszelką muzykę, która zazwyczaj była na moich vlogach i zastąpiłem to takim poczuciem delikatnego cringe'u, ponieważ niektórzy mówią, że jestem dobry w generowaniu cringe'u. <laughs> No. <laughs> No widzicie, tak jak właśnie teraz, nie? Miałem nawet rozmowę na Wyspie Słodowej z gościem, który mi powiedział, że ej stary, mógłbyś robić coś takiego właśnie, co wyzwala taki efekt podobny do tej youtuberki Bobby, nie? Tutaj macie nazwę, bo zapomniałem jej nazwiska. I ja stwierdziłem, że dobra, obejrzę sobie, co ona tam wstawia i że zrobię coś podobnego. Tak więc, no spróbujemy zainscenizować teraz, na czym polegały te vlogi. Szanowni Państwo, dziś będziemy płynąć kajaczkiem. O nie, ja nie lubię kajaczka, wiecie co, ja na kajaczkach zazwyczaj i no ginę. Proszę, nie każcie mi płynąć kajaczkiem. <laughs> No, właśnie te vlogi polegały mniej więcej na takim stylu. Myślę, że się w nich odnalazłem, ponieważ lubię ten styl. Jednakże pozostaje pytanie, co dalej?